Siema, jak zwykle ja jestem Przybyl. Dzisiaj niestety nie ma ze mną Pardrai, nie wiem czemu nie było jej.
Nieprawda, bo jestem.
Aaaa! O ty, co za posąg.
Piękny. Dobra, no to tak.
No, a dzisiaj idziemy do kopalni, druga część. O.
Ale najpierw pójdziemy, co?
Dom ci pokazać. Pierwsze idziemy do Pawła.
Nie, do mnie, nie.
Dobra, idziemy do siebie.
Tak, tutaj piszę teren partaja 555, taki ten, taka tabliczka, tak.
Prowadź.
Idziemy. Tak, tu mamy klatkę schodową, sypialnię i balkon. Chodźmy tutaj.
No, to gdzie idziemy? Tutaj.
Tak. Tu jest moja sypialnia, na razie niezbyt zagospodarowana, tylko łóżeczko, crafting i takie pierdoły. A tu jest balkonik, malutki. Chodź.
Widać mój dom.
Tutaj tak widać, widać. Dobra, i wracamy, dobra.
Mono, sreły.
Zamyka się drzwi.
Ale ty jesteś panem domu, nie?
No dobra, dobra. To idziemy teraz niżej. No to tu my już pooglądali, tu jest kuchnia.
Kurde! Teraz idę tu. Czekaj, nie umiem. Chodź, idziemy na kawę.
Dobra, siadaj. Dzień dobry.
To mórz. Mórz. Doniczkę.
Nie dostałem, wziąłeś mi ją.
Ty mono. No lol, ona nie leci. Dobra, idziemy teraz do mojego domku.
Dobra. Dobrze, to wylazły. A tu jest taki przedpokój.
No.
<clears throat> Ała, kto mnie zamknął? Tu zrobiliśmy takie przejście, żeby nie trzeba było zrobić parkura, to zrobiłem takie przejście, żeby z podestu schodzić.
No.
I już jest prosta droga do niego.
A tu już widzimy moją willę.
Ja.
Tu trzeba skoczyć.
Pacjendę.
Tu się idzie. Tu też się idzie. Tu widać wodę, kwiatki. Trzeba otworzyć drzwi i zamknąć.
Au.
Paweł zamyka się.
Ty że się pan domu, sam żeś tak powiedział.
Jak widzimy, na razie nie mam netheru, więc kominek mi nie działa.
No.
A tu jest.
Farma.
No.
Chciał zrobić przejście przez obraz, ale nie wiadomo czemu nie działało.
No.
Bo się obraz rozwalał.
No i jak tu zwykle. To teraz idziemy do kopalni. Panie Pawle, to nie Afryka, drzwi się zamyka.
Tak. To zamknij.
<laughs> Bardzo śmieszne.
Ja. Tu Przybyl zrobił jakiś normalnie Dunajec, czy co to jest, nie wiem.
<laughs> No jest. A tu jest kopalnia.
Tak, a tu jest kopalnia, kopaliśmy już w zeszłym odcinku ją. Ja się dokopałem do jaskini.
No i będziemy w tej jaskini teraz.
Zwiedzać.
No.
Ja mam pochodnie.
Ja też. Ile masz?
21.
56. I co? I co?
O lol, ile tych nietoperzy.
Ja nie muszę mieć jasno.
Paweł, masz miecz?
O, węgiel!
Paweł, masz miecz?
Nie.
Bo tu są potworki, nie?
To ja mam ironowy w domku. To zajść?
Ale po co?
No dobra, to jest. Nie mamy żadnych ważnych. O, żelazo!
Chciałem by żelazo.
Tutaj jest.
Zbieramy, Paweł, wszystko.
Co mówisz?
Zbieramy wszystko.
Ale żeby też widzów tak nie zanudzić, nie?
No dobra, już tam idę do ciebie.
Tylko troszkę pozbieramy. Tam jest po drugiej stronie też żelazo.
A ja kopię węgiel, bo nie mam węgla.
A ja mam chyba 20. A będę miał żelazny kilof.
No, bo on mi ciągle żelazo pienia.
Ja ci nie brałem żelaza.
Nie?
Nie, to było moje.
A ja idę winą Oho!
Tam też jest chyba węgiel.
A ja mam żelazo i co?
A ja mam 9. Gdzie jesteś? O, żelazo, fajnie.
Ja kopię.
Trzeba troszeczkę wydobędziemy, bo żeby was nie zanudzić.
Lapis! Lapis, Paweł.
Gdzie?
Tutaj.
Lapis!
Ty masz... Skąd ty masz żelazny?
Nie, to jest zwykły.
Nie rozwaliłeś by...
Mam zwykły kamienny.
Tak, nie rozwal... O, tu jest lawa.
No to... No zwykły kamienny mam.
Pokaż mi go.
Kurde, zaraz tylko sobie żelazo.
To lapis można rozwalać kamienny?
No widocznie tak.
Tu jest lawa, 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 lawa.
No widzisz?
Tu będą do...
To może niżej będą diaksy.
No a masz żelazny?
No to się pójdzie zrobić, nie?
Uhu. Majne, majne diaksy.
Ła!
Majne. A ja mam diaksa.
A Jarec, masz diaksa?
Prawie wpadłem do lawy.
Nie, tego się nie da. Ła!
Zobacz, Paweł, się na tym, na odcinku, jakiego farta miałem.
Tu nie ma diaksów, za nisko my chyba są, znaczy za wysoko. Który jest poziom?
Czekaj, zaraz sprawdzę.
12, nie, to mogą być tu diaksy.
Czekaj, o, tu jest poziom 12, no.
To będą tu diaksy gdzieś.
Paweł, nie wpadnij. O, lapis, no ja by zrobiłem portal do Netheru.
Idź. Ty tylko chcesz po to, żeby móc ogień zrobić, nie? W swoim domu. Ty może ciepnij mi swoje i ty ja ci je później oddam, jakbyś dednął.
Ale po co? Ja tam nie lezę.
Dobra. To ja tu jeszcze poszukam, może tutaj gdzieś... Tu powinny być diaksy, bo poziom 12 jest.
Na 11 są.
No ale tam niżej gdzieś może. Ej, masz tego? O dobra, nie, już nic.
Czego?
Teraz nagrywamy trochę czy wcześniej.
No, a nie tak późno jak zawsze.
O.
O, dobra.
Bo fajne filmy dzisiaj lecą, więc...
I co leci?
Must be the music.
To nie jest film.
No to nie wiem, jakieś tam, jakieś takie no.
Dobra, nie ma. Ile tam jest żelazo?
Okay.
O lol.
Myślę, że będę mieć żelazny set.
Chodź tu do mnie.
Gdzie jesteś?
Się tepnij. Tylko już trzymaj shifta, żeby nie spaść do lawy.
Czekaj, bo mam. Czekaj.
Czekaj, ja tu przejdę, żebyś się nie spalił.
Gdzie?
Dobra, tepaj się. Patrz. Trzymaj tu shifta. Patrz, ile tam jest żelaza.
Posuń się, Paweł, będę pierwszy.
A ja nie mam czym się podsadzać.
To chodź za mną.
A jakbym cię walnął kilofem, to leżysz.
By się spróbował.
No to co byś mi zrobił?
Dałem by ci bana wiecznego.
A to trudno. Bym przeżył. Ile tu jest żelaza? Tylko nie spychaj mnie, bo mam 16 żelaza.
Ja mam mało, więc kopię.
Może tam są gdzieś diaksy? Dobra, Patryk, wracamy. Może ile mamy już nagrywania?
7 minut.
Ty, no to trzeba wracać już powoli.
Ale po co tu zrobimy i będzie drugi part, nie?
No tak, no ale i tak, bo w kopalni cały odcinek to też.
No czemu nie?
No bo oni się zanudzą.
Nie. No, będziecie pisać w komentarzach, czy się nudzicie, jak chodzimy do kopalni.
Mogę się założyć, że się nudzą.
To zobaczymy w komentarzach.
No, to zobaczymy. To piszcie, że się nudzicie.
No, ale że się nie nudzicie.
Ale jakbyście się nudzili, to napiszcie, bo wiecie.
Ja mam żelazo.
Ja mam 16.
A ja mam 14.
Ty, my się na pewno zgubimy. A nie, bo na nagraniu pójdzie zobaczyć, którędy my szli.
Jezus Maria!
Co ci?
Wystraszyłem się, myślałem, że to Herobrine.
Lol, przecież my nie mamy Herobrine'a.
No wiem, ale tak myślałem, że tak idziesz i tu nagle...
O lol, ja myślałem, kto tu se daje pochodnia, a to ty idziesz.
Uhu! Ła!
Sorry, nie chciałem.
Sadysta.
Ty. Fajne!
No właśnie, ja mam mało! Ha! Dobra. Ej, no, będziemy już tu skończymy, zrobimy drugiego parta.
Dobra, już.
To chodź do góry.
Czekaj, tylko żelazo wykopię. Gdzie jesteś?
Tutaj chodź z powrotem.
Już biegnę.
Albo nie, poczekamy aż do dziesiątki i potem zaczniemy. To jeszcze mamy 60, no 40 sekund.
Aha. Tam jest węgiel.
Uhuhu.
A ja zrobię coś pożytecznego.
Co?
Zatkałem wodę.
O, chodź tu do mnie.
Po co?
No bo będziemy kończyć, nie? I zrobimy totem.
Dobra, gdzie jesteś?
Tutaj przy tym węglu.
Widzę twój nick, widzę twój nick, biegnę, biegnę.
Szybko!
A nie tam, ja znam.
Szybko!
Szybko, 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 szybko. Dobra, zdążyłem. Szybko, szybko. F5 i dajesz.
Dobra. O. Tak, to my was żegnamy.